Cześć, witajcie na kanale POPKADR. Seria pięć komiksów, kolejny odcinek, tym razem komiksy przeczytane przeze mnie w lutym. Zaznaczam jeszcze raz, że nie są to komiksy, które w lutym się ukazały, ale pięć komiksów, które wybrałem z tego wszystkiego, co w danym miesiącu przeczytałem. Ten odcinek trafia do Was dość szybko, były zaległości, ale staram się właśnie tę serię doprowadzić do porządku po to, żeby już na bieżąco, miesiąc w miesiąc prezentować Wam piątki i żeby zrobić też miejsce, przestrzeń na inne zestawienia, inne wybrane piątki, bardziej tematyczne, a nie osadzone na moich aktualnych lekturach. Pięć komiksów luty dwa tysiące dwudziesty piąty, zapraszam. Na pierwszy ogień idzie Louca, seria Louca, dziesiąty tom. Wspominałem już o tym tytule na social mediach Popkadru, ale zdecydowałem, że na pewno warto pokazać w tej piątce ten tytuł, ponieważ sam się trochę przed nim wzbraniałem, ale moi synowie byli wiernymi czytelnikami i czekali na każdy kolejny album z tej serii. Zachęcili mnie do przeczytania pierwszego tomu. W ciągu bodajże dwóch miesięcy, pomiędzy innymi oczywiście komiksami, przeczytałem wszystkie dziesięć tomów, szczególnie pięć sześć początkowych jest bardzo fajnie napisane, rysunkowo trzyma to poziom przez całą serię. Historia obyczajowa, bardziej skierowana do nastolatków, ale dla dorosłego fana komiksu myślę, że też jak najbardziej, jeśli chce przeczytać coś lekkiego. Jak wspomniałem, są tutaj wątki obyczajowe, trochę też detektywistyczne, są elementy oczywiście sportowe, pewne nawiązania do Kapitana Tsubasy, Louca, świat komiksu Egmont Polska. Drugi tytuł, jeszcze większy format od poprzedniego, a, czyli Thorgal. Nie polecam w tym filmie tego konkretnego jednego albumu, ale całą kolekcję od Hachette. Mamy już dwudziesty dziewiąty album, mimo upływu wielu już lat Thorgal nie zestarzał się. Dobrze się czyta te początkowe przynajmniej albumy. Jestem bodajże na trzynastce. Tutaj, tak jak mówię, jest już dwudziesty dziewiąty tom. Polecam tę kolekcję. To jest moim zdaniem najlepsza edycja Thorgala, która ukazała się w Polsce. Hachette miała już swoją trochę pomniejszoną. Ta jest w powiększonym formacie w stosunku do A cztery. Ma jakieś takie fajne tutaj srebrne bajery na, na okładce, grubą, porządną tekturę, ale przede wszystkim dla mnie tutaj jest ważny papier, który w tej edycji jest, e, zastosowany, na którym te plansze są drukowane. On nie jest śliski, nie jest kredowy, bardzo dobrze oddaje kolory, trochę je tłumi, papier nie ma połysku. Fajnie to też nawiązuje do tych pierwszych wydań Orbity w Polsce.
Aktualnie jesteśmy na dwudziestym dziewiątym tomie, zapowiedzianych jest czterdzieści głównej serii, później te serie poboczne, czyli Chris de Valnor, Luf i Thorgal Młodzieńcze Lata, ale możliwe, że Hachette, podobnie jak było to przy kolekcji tej czerwonej, pomniejszonej, w trakcie doda jeszcze kolejne albumy Thorgala, które ukazały się już i we Francji, i w Polsce. Jeszcze taka dodatkowa grafika w każdym albumie, no i grzbiecik, panoramka, którą tworzą. Dla niektórych to jest ważne, dla mnie mniej istotne, ale fajnie to prezentuje się w całości na półce. Wydawnictwo Hachette, seria Thorgal, pięćdziesiąt złotych okładkowo. Zdecydowanie polecam tę edycję. Człowiek Cel od Egmontu i zarówno rysunkowo, jak i scenariuszowo bardzo dobry komiks. Rysunki to moim zdaniem połączenie klasyki z nowoczesnością. Kreska jest tutaj spokojna, osadzona jakby w realiach lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Natomiast ogromną robotę robi tutaj przede wszystkim kolor, który jest odważny. Takie są moje skojarzenia. Bardzo fajne połączenie tych dwóch światów, pasujące też notabene do fabularnej strony komiksu, bo jest to jakieś odniesienie do klasycznych bohaterów, do klasycznego wizerunku superbohatera. Człowiek Cel, Black Label z wydawnictwa Egmont Polska, okładkowo sto sześćdziesiąt złotych. Trzy komiksy za nami. Komiks numer cztery, Radiant Black. Otwarcie nowego uniwersum w świecie komiksu. Wydaje mi się, że to jest taka odpowiedź wydawnictwa Non-Stop Comics na Energon Universe z Nagle Comics, ale tak czy inaczej, tak to trochę ze sobą koresponduje i bardzo fajnie. Otwarcie Energon Universe było bardzo udane i podobnie jest z Massiveverse, którego pierwszym reprezentantem jest właśnie Radiant Black. Uniwersum wzorowane na Power Rangers. Co ciekawe, album poleca na okładce Robert Kirkman, czyli człowiek zaangażowany w Energon Universe, więc fajnie, że te światy gdzieś tam ze sobą rywalizują, wydawnictwa konkurują, ale autorzy potrafią też docenić kolegów po fachu, którzy pracują, wydają dla innego wydawcy. Polecenie Kirkmana, które odwołuje się do Niezwyciężonego i faktycznie są tutaj pewne zbieżności, pewne wątki. Jest młody człowiek, który zostaje superbohaterem. Czytałem też już album Rogue Sun, który pojawił się również w Polsce jako drugi w tym świecie, więc prezentuje się to i jako ten album, i jako uniwersum porządnie. Ciekawa lektura, dobrze narysowane, dynamiczne, zaskakujące rozwiązania fabularne, bardzo pozytywne zaskoczenie, jeden z lepszych komiksów z rynku amerykańskiego, który w ostatnim czasie czytałem. Radiant Black, wydawnictwo Non-Stop Comics, osiemdziesiąt złotych okładkowo.
I ostatni, piąty komiks w tym zestawieniu. Ponownie na koniec prezentuję Wam komiks niezależny, Jeden skok od domu. Historia bardzo intrygująca, trochę pokazująca mi, że webkomiksy to jest jednak coś innego, posługują się trochę innym językiem niż zwykły komiks. Dla mnie to przede wszystkim jest graficznie super. I tutaj w tych grafikach, w tych kolorach, w rysunkach możemy odnaleźć dużo emocji. Sama ta strona plastyczna bardzo dużo opowiada. Jeśli chodzi o sam język komiksu, to tak jak mówię, albo są tutaj błędy, albo po prostu to jest inny rodzaj komiksu, którego ja nie potrafię tak czytać. Podobnie jak to było, nie wiem, przy pierwszych komiksach amerykańskich, kiedy w latach dziewięćdziesiątych T M Semic wprowadziło tytuły Spidermana, Punishera na nasz rynek. Musiałem się nauczyć tego czytać, to być może tutaj jest podobnie. Jest to fajna historia o kosmicznym wędrowcu, który próbuje sobie poradzić z pewnymi magicznymi elementami, z klątwą. Młody polski komiks. Autorką jest Rybie Radio. Zachęcam do kupienia. Można zapewne albo znaleźć autorkę gdzieś na social mediach. Komiks dostępny jest chyba jeszcze cały czas na Gildii. Gratuluję autorce, kawał dobrej roboty. I na tym kończymy piątkę z lutego. Dzięki za uwagę, zachęcam Was do subskrypcji, do komentowania. Wpiszcie swoje propozycje komiksów, które polecacie nam i innym odbiorcom naszego kanału. Jest co czytać, jest z czego wybierać, ukazuje się masa tytułów. Już za chwilę kolejny tom Luki, kolejny tom Thorgala, jest już Radiant Black dwa. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach.